Cześć, ja jestem Nephrenn i witam was serdecznie w kolejnym filmie. Tym razem porozmawiamy sobie trochę o tym, czy i dlaczego warto zagrać w World of Warcraft. Zapraszam. Wiele osób pyta mnie ostatnio, czy warto zacząć grać w WoWa, a konkretniej, czy warto teraz zacząć grać w WoWa. Chodzi o to, czy początkujący gracz poradzi sobie i nie zostanie przytłoczony nawałem treści, które pojawiły się już w tylu dodatkach, które do WoWa wyszły. No i ostatecznie, czego można się po grze spodziewać i co różni ją od innych MMO. Przede wszystkim World of Warcraft zapoczątkował swego rodzaju rewolucję i boom na MMORPG. Oczywiście wcześniej gry z tego gatunku już istniały, natomiast żadna nie była na tak wielką skalę i nie osiągnęła tak wielkiego sukcesu. Tutaj stworzono wiele rozwiązań, które stały się kultowe i nawet teraz, to już jest ponad 10 lat od premiery, korzystają z nich twórcy innych gier. W całym swoim ogromie, rozbudowanym świecie, masie questów jeszcze do zrobienia. WoW jest bardzo intuicyjny i przyjazny dla nowych graczy. Tutaj nie jesteśmy rzucani na głęboką wodę, a wszystkie, no nazwijmy to feature i umiejętności postaci są wprowadzane stopniowo. Czyli im mamy wyższy level, tym będziemy mieli więcej tych rzeczy do zrobienia. No i jeśli jeszcze nie mieliście okazji zagrać, to każdy moment jest naprawdę dobry, żeby zacząć, ponieważ czekają na was miesiące dobrej zabawy. Fabuła World of Warcraft jest kontynuacją tego, co mogliśmy doświadczyć w serii znakomitych RTS-ów i dzieje się kilka lat po nich. Wiele wątków, które zostały kiedyś jedynie nakreślone, jest rozwiniętych i kontynuowanych. W grze czekają na nas tysiące, naprawdę to nie jest żaden żart, tysiące zadań. Począwszy od takich najprostszych typu zbierz kilka przedmiotów i przynieś je komuś po zlecenia na potężnych bossów, z którymi musimy walczyć w zorganizowanej grupie. No i jedna z najważniejszych rzeczy, świat gry jest po prostu ogromny. Nie wiem, czy jest wiele innych tytułów, które mogą pod tym względem konkurować z WoWem. Mamy tutaj kilka kontynentów, każdy z nich jest podzielony na mniejsze części, które różnią się klimatem, wyglądem, napotykanymi potworami oraz miastami. Jednym słowem jest olbrzymia różnorodność i nie mamy wrażenia, że wszystko jest do siebie podobne. Dokładne zwiedzenie całości to zadanie naprawdę na setki godzin, a w każdym kolejnym dodatku możemy liczyć na nowe lokacje, więc świat nieustannie się powiększa. Tym, co mnie przykuło do World of Warcraft najbardziej, są rajdy, czyli walki z potężnymi przeciwnikami. Każdy z nich jest zupełnie inny, ma określone umiejętności, niektóre są proste, niektóre bardziej skomplikowane, ale to, co łączy wszystkie starcia, to fakt, że potrzebujemy grupy, z którą wspólnie musimy znaleźć sposób na pokonanie danego bossa. Wymaga to szczególnie na wyższych poziomach trudności dobrej znajomości gry swoją klasą oraz dobrej komunikacji z innymi graczami i współpracy. Uwierzcie mi, że satysfakcja po pokonaniu przeciwnika, z którym mierzycie się kilka godzin, czasami kilka dni, a nawet i tygodni, jest ogromna, a rozgryzanie tych wszystkich umiejętności i przygotowanie taktyki pod swoją grupę to super zabawa.
Do tego wszystkiego dochodzi PvP w formie aren albo nawet kilkudziesięcioosobowych battlegroundów. Mamy rozmaite wydarzenia w ciągu roku, tysiące osiągnięć do zdobycia, walki zwierzaków, profesje i wiele, wiele więcej. Ciężko jest tak naprawdę wymienić wszystko, co w WoWie można robić, ale na pewno nie ma tutaj czasu na nudę i żadna inna gra MMORPG nie ma w tym momencie do zaoferowania tyle treści, ile możemy znaleźć właśnie tutaj. Szczególnie z perspektywy nowego gracza, zanim dojdziecie do tego poziomu, powiedzmy setnego, macie tyle rzeczy do nadrobienia, że to jest kilka, naprawdę kilka miesięcy, jeżeli chce się to wszystko dokładnie przerobić, jeżeli chodzi o questy, fabułę i tak dalej, więc tutaj naprawdę w tej grze, wbrew temu, co niektórzy ostatnio mówią, jest co robić i naprawdę, jeśli jeszcze nie mieliście okazji i przyjemności zagrać w WoWa, to naprawdę polecam. Zapraszam do subskrybowania kanału oraz oglądania kolejnych filmów. Do usłyszenia. Cześć!